Mówisz kuchenka turystyczna.
Tak, nówka nie otwierana.
Ale to czekaj, gazowa?
Gazowa na, na butle.
A, czyli nie sprawdzimy, czy działa.
No bo jak butli nie masz, to raczej nie, ale no, no, działać musi, bo jest nówka, nie?
Taka nowa, nowa, czy?
Nowa, nowa. No bo ja ją zamawiałem rodzicom, bo rodzice w Niemczech mieszkają. I tam było zagrożenie odcięcia gazu i kazali sobie pozamawiać.
A,
I zamówiłem im i leżało. Nawet tego nie wypakowali. Patrzyłem, to sześćdziesiąt euro nowa kosztuje, nie?
no chyba rzeczywiście nowa.
No, tak jak im zamówiłem, postawili na półkę i leżało. Przyjechałem ostatnio do nich na majówkę, mówią, a weź se to zabierz. Ja mówię, no dobrze.
I to było w zestawie, czy dokupiłeś?
Tak, to było w zestawie.
Ma to jakiś iskrownik? Nie ma, tak? To co, zapalniczką trzeba podpalać?
No, nie mam pojęcia. Instrukcja pewnie jest tam w środku, więc... Ale obstawiam, że może być, że po prostu zapalniczką.
Dobra, sprawdzimy.
Szukałem tego na necie, to tylko strona producenta się wyświetla. Jakiś holenderski producent, coś tam.
A, bo to jest tak.
Może być iskrownik.
To tu by był jakiś pstryk czy coś.
No, coś, coś, coś brzmi tak, jakby pstrykało, nie? Przecież nie, no musiałoby mieć jakieś do prądu podłączenie, cokolwiek, jakiś coś, żeby pstrykało, nie?
Nie wiem. Dobra, zobaczymy, ile to w ogóle warte.
Że mi tam bardziej zależy, żeby po prostu u mnie to nie leżało, bo już mam tak zagracone, że woziłem w bagażniku moim.
No. No jest coś, ale bez ceny. To są trzy palniki.
O, jeszcze lepiej. Byłem pewny, że dwa.
W Media Expert taka kuchenka kosztuje sto sześćdziesiąt złotych.
No mówiłem, że tam gdzieś koło stu coś będzie nowo.
sto czterdzieści dziewięć, o sto czterdzieści, czyli wychodziłoby pięć dych.
No i super.
<laughs>
Standardowa procedura, pięć dych.
Pasuje ci to?
No, ma mi leżeć to.
No to dawaj dowód i piszemy. Tak, nówka to, to musi działać, nie?
Teraz się sezon zacznie, to na pewno ktoś weźmie.
I to jest?
E, szybko telefon muszę odebrać, proszę cię, Kuba. Co wczoraj dawałem pod zastaw, proszę pana.
Widzisz, że mam klienta? Czy nie zauważyłeś? Widzisz?
Przepraszam.
Spokojnie.
To poczekaj sobie na spokojnie, nie?
Nic się nie stało.
Ty to się nigdy nie nauczysz, nie?
Człowieku, my to kasę narobimy. Ja mam kredytowanie, e, robi nam kredytowanie, kurde, e, z tym, e, z, ze Sławkiem. Człowieku, no, zobaczysz laptopa. Teraz model laptopa. Dwa najdroższe zegarki. I mu, ona, bank nam musi potwierdzić es em esem, dlatego przyleciałem szybko po telefon. Zajarzyłeś bakcylę, nie? No. Bo inaczej nie dostaniemy sprzętu.
A ty co, z Drezdenka jesteś?
Nie jest Międzychodu.
Wszyscy z Międzychodu przyjeżdżają ostatnio. Ostatnio też gościu był z Międzychodu.
No to to mamy załatwione.
Ta, ja jeszcze zakupy zrobię, ale to najpierw obsłuż.
Tak? No to dobra, popatrz sobie.
Ja tylko telefon odbieram na szybkiego.
A ile masz kasy?
No za dwie dychy wczoraj ci zostawiłem, tak żeby trzy dychy mi na, na browara zostało. A jak będziesz do której robisz w Lombardzie, to może interes zrobimy, jak ci przyniosę sprzęt nowy.
Telefon zostawiłeś przyjacielu wiosny za pięćdziesiąt złotych.
Teraz zostawiałem wczoraj, bo nie miałem na browara.
Wczoraj, za pięćdziesiąt złotych.
Ta.
No. Te...
Ale ja, mu, ja muszę mieć teraz, na, naprawdę muszę mieć ten telefon.
No tak, tylko że tu masz złoty czterdzieści trzy odsetek.
Kuba, zrób, żeby było dobrze.
No, wczoraj już ci podarowałem złoty czterdzieści trzy, pamiętasz?
Pamiętam.
I dzisiaj, i dzisiaj znowu mam...
Pijany nie jestem, dlatego przyleciałem z pieniędzmi, bo muszę do Mediamarket szybko wracać.
No, to już... To już trzy złote. A ty to na raty coś bierzesz?
On bierze na rentę sprzęt. Tak, żebyśmy mieli chociaż dwadzieścia złotych dla siebie. Ale telefon ja muszę mieć. Ja cię proszę, ja telefon muszę mieć. Pani powiedziała, żeby przyszło z banku mi potwierdzenie. Dlatego szybko tu biegiem przyleciałem. O kurwa, się wykończę nerwowo.
Dobra, niech będzie, już te ci trzy złote podaruję, podpisz.
Weź tak, żeby dwie dychy miał. Drobnych.
No i to...
No my tu zaraz będziemy. Tylko będę... Jest. Ty masz do mnie numer? Jedno nieodebrane, ktoś dzwoni, czekaj. Tak, żebyśmy z dwie dychy mieli, zrób mi, Kuba. Ja ci zaraz oddam. Oddam ci.
Ale co ja ci mam zrobić?
dwadzieścia złotych potrzebuję. No to ci teraz oddałem telefon, wziąłem tobie jeszcze wiszę, dwie dychy potrzebujemy. Po transakcji całej.
Ale ja nie mam, nie mam tych pieniędzy. Za, no to możesz telefon zostawić, to ci dwie dyszki pożyczę.
No zaraz przyjdę ze sprzętem i z telefonem.
No ja nie wiem, co wy tam wymyślacie.
Tego Just Dance'a na P S cztery na pewno wezmę, bo śmieszna sprawa, nie idzie na P S cztery kupić cyfrowej wersji.
Czemu nie?
Nie wiem. No na sklepie tego PlayStation nie masz w ogóle w ogóle żadnego na P S cztery.
Tego? dwa osiemnaście? Aha, ale tego chcesz. No, bo tam innego nie ma.
No tak, tak. Nie ma innego.
No to cyfrowe kupujesz te gierki?
No, czasem mi się zdarzy.
Cenowo to tak, nie? Chyba że jakieś są promocje czy coś.
No jak, jak masz tego PlayStation Plusa, to tam gry nawet za dwadzieścia...
A teraz chyba nie ma, nie? PlayStation Plusa. Teraz już jakiś, jakiś pakiet trzeba mieć, nie?
No tak, tak, tylko że to tam dalej masz promocje osobne na gierki wtedy, nie? To tam nieraz gierki po dwadzieścia trzydzieści złotych dostaniesz.
Tak, no wiem, wiem, wiem. Też to chyba mam i... No ale nie gra mi tak, wiesz, nie wiem, po co ja za to płacę, ty.
No, nie, trochę czasu mało, ale zawsze coś.
Yy, trzy dyszki możemy zrobić.
Dobra, super. Yy, czy ja coś jeszcze chciałem? Na razie chyba nie.
Muszę troszkę zniknąć na sieci, żeby ćwiczyć. Ograniczyć te moje live'y.
Ograniczyć?
Troszkę muszę ograniczyć, żeby puknąć. Mam taki sprzęcik.
Może być ciężko.
Nic nie będzie. Tam jest nadpad, żeby połączyć kurę na komputer. Ziomek mi dał kurę normalnie. Starszy jakoś mi pomóc, żeby wiesz, tym wszystkim utrzymać.
No to raczej nic nie będzie. Może to.
Ale to jest do Xboxa.
No, ziomek mi dał, żeby mi pomóc jakoś, nie?
To na pewno nie. A zobaczymy tego pada, bo to jest chyba do Xboxa Classic, jak się nie mylę.
Dobra, spoko. Spoko. Może, że weźmiesz jakąś część, nie?
Tylko nie sprawdzimy też, czy on sprawny.
Ale powinien być sprawny. Bo niektórzy ludzie, wiesz, mało grali, zostawili sobie, a takie sprzęciki dla niektórych ludzi, którzy zbierają już taki troszkę starszy sprzęt, to się przyda im. Bo po kilku latach ten stary pad to może du- dużo kosztować, jak znik zniknie, nie? Na sieci. Takie modele. Tak Amerykanie zarabiają dobrą kasę.
No właśnie chcę zobaczyć, czy jest coś warty, nie?
E, pogadać z Damianem, żeby później do mnie napisał na menadżerze, nie? Bo znowu coś tam jest.
Co jest znowu?
Niby kurę przydajecie figurki i tak dalej. I gościu pisał, że od was zamówili, nie? Figurkę.
No ale to wierzysz w to?
Ale słuchaj, jak, u, jak...
Specjalnie cię tak nakręcają.
Dobra, ale jak będą mieć widzowie kilka figurek, to już nie jest nakręcenie. Gdzieś musi być prawda. I musimy jakoś nagrać i to wszystko wyjaśnić wszystkim widzom.
Ja ci mówię, że te, figur- te figurki, które ty widziałeś,
Bo na które jakieś tam... Dobra, ale jeszcze afera jest taka, że piszą, że ktoś mnie ładnie okrada na sieci. I to będzie echo takie, że musimy tak wyjaśnić. Razem musimy nagrać i to wszystko wyjaśnić.
ale okradają cię jak?
Po prostu moje osobowości, że przydawałem, że ktoś czepie k***a za moim plecami hajs. O to chodzi. I mieszają k***a z wami, że ma holki k***a sieciowe, że przedaliście mnie i tak dalej. I to trzeba wyprostować. Jak nie, to wy i ja dostanę po dupie. I razem musimy to wszystko wyjaśnić. Bo plotki są plotkami, wiesz, że później będą atakować ciebie i mnie. I dlatego musimy to wyjaśnić.
Ale, ale co sprzedają?
A nie, nie rozumiesz plotki, że ktoś mi okrada lewo, kurde, coś robi, żeby zarabiać na moją osobowości, kurde. Jak ja piszę w wyrazie, że nie sprzedawać, nie róbcie figurki, a piszą, że ktoś sprzedaje figurki i pięciu ludzi robi zdjęcie tymi figurkami, czyli gdzieś jest sedno prawdy, nie? I będą szukać problemu.
Tak, ale plotki to są właśnie plotki i mają to do siebie, że nad tym nie zapanujesz, ludzie zawsze będą gadać, co byś nie robił.
Ja wiem. Dobrze. Dobrze, ale jak kupią figurki widzowie, to już się pamięci ta plotka na sieci. I będą szukać dziury całym. Czemu my się nie wypowiadamy na te plotki, żeby wyprostować nasze sprawy interesowe w waszej firmie i mojej, której ja robię.
Specjalnie ludzie tak robią i czekają, żebyś ty zareagował, ale to nikt nie sprzedaje tych figurek.
Ale dobrze, a
Ja chciałbym teraz kupić tą figurkę. Gdzie mogę ją kupić?
No u mnie dwa słoniki.
ale zrozum.
<laughs> To ostatnio Gracjan odbierał.
A jak, a właśnie ci tłumaczę, jak sprzedawają, to ja napisałem pod moim filmikiem, pod tym figurkiem, pokażcie, czy kupujecie.
<laughs>
I pokażę tą stronę.
No.
Jak oni, widzowie, dziesięciu zrobi zdjęcie i normalnie napiszą, że kupili od was, to macie przy...
No ale ja chciałbym tą figurkę kupić.
Ale, ale tak, a to jest, słuchaj,
Tylko gdzie ja ją mogę kupić?
Rozumiesz?
Jak ludzie napiszą, gdzie kupili tą figurkę i pokażą rachunek, to znajdą, kto sprzedaje te figurki.
No tak. No tak, no, no.
I dlatego musimy tak inaczej wyjaśnić, żeby znaleźć w innym bajce, gdzie robiono figurki. Ale mieszają twoje nazwę
Panie Kubo.
No
do
Panie Kubo, panie
nie, bo ja jestem tego
tych figurek.
Kubo.
świadomy i wiem, że nikt tego nie sprzedaje i nie ma sklepu, gdzie możesz to kupić. To jest po prostu w
Panie Kubo.
Co jest?
internecie wygenerowane.
Panie Kubo.
Tak, a jak ludzie robią zdjęcia, że normalnie zostali przez prze, przesyłkę i tak dalej, robią filmik, że normalnie opierają, otwierają paczkę z bankomatu i wyciągają figurkę moją,
No to...
Panie Kubuś, mogę coś powiedzieć, bo się śpieszę?
czyli to już jest handel, to już jest sprzedaż.
Bo się śpieszę, panie Kubo. Naprawdę, weź, przed chwilą odebrałem, weź.
Masakra.
Potrzebuję szybko pieniądze, bo lecę. Tak, załatwiłem, es em esy mam.
No poczekaj, obsłużę klienta.
Aha.
Dobra, ale tak na...
Pięć dych.
Dobra, ale tak inaczej, wiesz o co mi chodzi, nie?
Mniej więcej wiem, o co, o co ci chodzi.
Ale zobaczymy.
Chciałbym ci to wytłumaczyć, ale ciężko.
Słuchaj, idzie, ale jak naprawdę udowodnią, że kupuję figurkę, to... To jak powie, że to nie robią przeciwko mnie. Jak ludzie będą kupować moje figurki.
Ale zobacz, to chodzi o to, że te figurki możesz sobie zrobić nawet ze swojej postaci.
To jest przykład.
Ja mogę zrobić.
Ale jak oni zamawiają moje figurki, a bez mojego prawa, to jak mogą wysłać bez mojego pozwolenia? To jest moja cała postać. To jest zakazane.
No tak, no i ty wtedy musisz y, jakoś zareagować, bo to jesteś ty.
I dlatego zareaguję normalnie.
Ja w twoim imieniu nie mogę nic zrobić.
Wiem, ale tam jest nazwa.
No.
Pan Lombard sprzedaje figurki. Już kończę i idziemy.
Dawaj, dawaj. Dalton, bo spuszczasz się z figurkami i tyle.
A widzisz. Dobra, k***a. Ty masz interes, ja mam z nim k***a, do wyjaśnienia, tak? Też. To jest proste. Żeby nie uszkodzić jemu k***a, opinii mi.
On ma dobrą opinię.
Ale mówię ogólnie, tak? Oni zaczęli, ja tutaj występuję i mam problem. Bo jak nie występowałem k***a, w pierwszym odcinku, to nie miałbym takiego problemu.
Podpisz mi tam tego padzika.
Wiesz o, o co chodzi.
Za bardzo się przejmujesz trochę.
Tak inaczej, ale afery są...
Ludzie cię podkręcają, specjalnie ci wysyłają takie linki.
I zobaczymy. Dobra. Ja sobie zrobię tak śledztwo i znajdę. Bo tak inaczej to jest łamanie prawa, że wykorzystują moją postać i sprzedawają figurki bez mojej wiedzy, to też jest nielegalne.
No jeśli rzeczywiście ktoś robi twój wizerunek i to sprzedaje, to tak.
Takie są przepisy. W Polsce i tak dalej. I sprzedaję przeciwko mnie, tak.
To się zgadzam z tobą, no.
I dlatego będę szukał dowodów, tak? A jak ludzie porobią zdjęcia, gdzie można kupować, to znajdę w innym miejscu.
Ja ci nawet mogę to zamówić z tobą i ci pokazać, że zamówiłem, jak chcesz.
Tak, i wtedy oskarżę tą firmę, tak dalej i normalnie zakładam sprawę. Zaruszenie mojej niezależności, które wobec interesu. Mówię, każdy grosz kur... jest potrzebny na utrzymanie tej chaty.
Fajną chatę dostałeś, widziałem. Na telefonie.
Nie dostałem.
Nie?
Sam zrobiłem, żeby tam mieszkać. Zapłaciłem kurę tysiąc pięćset złotych, jeszcze muszę zbierać siedem stów. Wyjmuję tą chatę. Nie dostałem.
Fajnie umeblowane wszystko.
I muszę teraz utrzymać, żeby dalej zarabiać.
No to gdzie? Tu gdzieś blisko, nie?
Nieważne gdzie, nieważne gdzie. Nikt nie będzie wiedział, bo ja chcę mieć święty spokój i mieć normalne warunki, żeby normalnie działać. Bo jak to to zniknie moje życie i mogę się p*** na szyję. Ja teraz jest wyjaśnione, nie?
No.
Kuba pod zastaw. To zgaś go. Zobacz, co no, nie można załatwić. Tylko w poniedziałek mogę odebrać sprzęt cały, laptopa za pięć czterysta i...
Czyli wzięliście na raty laptopa za pięć czterysta, tak?
No na emeryturę Sławek wziął przecież, nie?
No i kto teraz będzie to płacił?
No on przecież powiedział, że będzie sobie grał w gierki i on będzie go spłacał.
Tak, on będzie sobie grał w gierki. To już myśleliście pewnie, że dzisiaj, nie? Wam go dadzą i od razu do Lombardu by był. Tak? No. A tak musicie czekać do poniedziałku.
Tak.
I w poniedziałek przyjdziecie z nim, tak? Dokładnie tak, nie?
Tak.
I pięć czterysta będzie trzeba płacić przez trzy lata.
Nie. Dwa lata i siedem miesięcy kobieta obliczyła.
O, no. A czy to coś zmienia? Kto to będzie płacił?
No nie ja.
Nie ty.
Nie.
A kto będzie zostawiał, sprzedawał lapka?
Sławek.
Oj, ludzie.
Chociaż dzisiaj masz dobry, trochę widzę sobotę.
Bardzo dobro, jak ty trzy razy już dzisiaj od rana u mnie jesteś, no to mam...
No przechodzę, odbieram, bo tam mówi laptopa, sobie włącz telefon, potwierdzenie chcę, potwierdzenie z banku chcę, czy zakredytowali, ten telefon oszołom nie ma. Ja tam sobie do jutra bez telefonu wytrzymam.
Dobry.
Dobry. Wi-Fi przyjmujecie?
Jak?
Wi-Fi.
Jakie Wi-Fi?
To.
Mm, co to jest za jakaś stacja?
To jest, no, że w domu masz Wi-Fi. Ja to dostałem w prezencie już.
No i do czego to służy?
Jak?
Do czego to służy?
No, jak masz w telefonie takie te, no, kreski takie o. Pa.
No, to co z nimi?
To jest Wi-Fi. Tam ka- karta też wchodzi.
Modem to jest chyba po prostu, nie?
Jak?
Jakiś, jakiś router po prostu, no.
Router chyba mi się daje. Tylko w domu już mamy router, to po cholerę mnie to. A, go, a to dostałem w prezencie już. Także mogę to sprzedać.
A to używane było czy nowe?
Znaczy stało, no ja wiem, może dwa, trzy miesiące.
Używane. No.
A jak remont zrobili, to już wszystko jest ok. I cały czas tutaj jest. Kable wszystko są. Ile dasz, to tyle wezmę. Palić się chce. A pytałem się tego, no, moje, mojej siostry syna, nie? A co zrobisz, to zechcesz.
dwieście czterdzieści dziewięć złotych nowy.
Ile dasz? Setkę? To leki sobie wykupię jeszcze.
Stówę?
No.
Można zrobić.
Dobrze, dzięki.
Na sprzedaż?
Tak, tak. Nie chcę go widzieć na oczy. A trzeciego, ten zegarek yy, z bransoletą, ten złoty. Ile on kosztuje?
dwieście siedemdziesiąt dziewięć, ja go biorę. Kurde, ale po walizce.
Karty nie ma? Wyciągnął pan?
Karty nie ma, wyciągnąłem. Mogę wsadzić z powrotem, przynieść.
Nie, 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 nie trzeba.
No, tam tylko wystarczy kartę wsadzić i... No mówi, że dwadzieścia złotych dostanę. <laughs> Ja pierdzielę.
Kto tak powiedział?
No ten, Mariusz, nie wiem, czy go znasz.
Nie.
Mechanik elektryk. Kumpluje ze, się ze strażakiem. W straży, w straży pracuje.
Podpisik?
Imię i nazwisko, tak?
Może być.
I temu Mariuszowi zaraz daję. Dobry klient jestem. Drogo kupię, tanio sprzedam.
Tak?
Tak powiedział.
A.
<laughs> A ten telefon, co rad mi to wziął. A on teraz na rehabilitacji w niedzielę jedzie. Bo wypadek miał.
Ja widziałem pana, pan z taką walizką czarną chodzi?
No to mam.
A ma pan ją?
No. <laughs> No wszystkie dokumenty.
A co pan tam nosi?
Byłem dzisiaj ten, bo kartę tą z Żubra dostałem, bo przeszłem z powrotem do Żubra.
Aha.
No, a emerytury się nie dostałem.
Z, do... Z dokumentami pan chodzi.
Tak, wszystkie dokumenty tu mam, i lekarskie, i to wszystko, i krzyżówki, a już się mogę. Miłego dnia.
No, na razie.
Jak lina złapie, to ci przywiozę, podrzucę.
Nie trzeba.
Ale tobie.
Nie trzeba.